Siemanko, ja mam na imię Dawid i witam Was na moim kanale four Wheels by David. Dzisiaj troszeczkę odmiana, dwa kółka, czyli prezentacja F dziewięćset G S model Adventure. E, jesteśmy w takiej pięknej szkockiej scenerii, także zapraszam do oglądania. Przedstawię, co ten motocykl ma ciekawego. Na początek zaraz Wam z góry mówię, że ja też nie jestem jakimś znawcą motocyklowym, bo to jest mój jedyny motor, który, yy, używam. Nie jestem tam znawcą, żeby się wymądrzać i tak dalej. Przedstawię to, co po prostu wiem i tak dalej. Czym on się różni? Na początek może od F dziewięćset standardowego G S-a. No na pewno jest dużo większy, na pewno cięższy. Yy, Z wersji Adventure dostajemy te wszystkie orurowania, większy bak, yy, co tam jeszcze, orurowania tutaj na tył. To jest wszystko w standardzie. To, to akurat przychodzi osobno, bo, yy, to sobie zamówiłem pod taki box niededykowany do B M W, także to przychodzi osobno, ale ten, yy, bagażnik tylny jest, torba na kufry. Ja tutaj mam akurat zwykłe torby pozaczepiane, żeby tam jakieś rękawiczki, coś sobie wstawić i tyle. Ten model, yy, który tutaj prezentuję, jest w, myślę, że nie wiem czy najbogatszy, ale na pewno jest jeden z bogatszych w, w wersji. Bezkluczykowy start, wejście tutaj na typu D I N na dwanaście wolt, U S B, yy, uchwyt do nawigacji. Tutaj ja mam zamontowany taki z AliExpress czy też z eBaya, bez problemu to dostaniecie. Ładowarka do telefonu, tu jest uchwyt do telefonu, yy, ładowarka indukcyjna z tym przychodzi. Tutaj grzane manetki są w standardzie, cztery tryby jazdy, które możemy sobie wybrać i piąty jest, yy, do dyspozycji tak samo, tylko trzeba wejść w ustawienia i sobie zmienić Enduro Pro. Tutaj później mamy Rain, Road, Dynamic i Enduro Pro. Yy, też można zrobić Enduro zwykłe, tylko trzeba wejść w ustawienia i zmienić. Podgrzewane manetki naprawdę robią robotę, bo rąk, tak jak, e, nawet w grubych rękawicach, po prostu nie idzie utrzymać na maksymalnym ustawieniu.
Funkcja S O S naprawdę działa bardzo dobrze. Raz przez przypadek nacisnąłem, automatycznie dzwoni i możecie połączyć się z pomocą. Jeśli motocykl by się wywalił, oni wiedzą, że na przykład przy tym i przy tym odchyleniu już się wywaliłeś i dzwonią automatycznie po pomoc. Tu jest głośnik z mikrofonem taki malutki i normalnie przez to idzie z nimi mówić. Nie trzeba mieć podłączonego telefonu, żeby przez to móc rozmawiać z nimi. Co tutaj jeszcze? Po, yy, podgrzewane manetki mówiłem. Yy, fog lampy, czyli światła przeciwmgłowe. Yy, światła przeciwmgłowe z przodu. No też dodatkowe oświetlenie fajną robi robotę. Nie są te lampy może jakieś mega mocne, ale zawsze coś pomagają. Yy, tempomat tutaj mamy też w ustawieniu. Ja też tutaj mam w ustawieniu, taki ładny palec sobie przyczasnąłem drzwiami yy, przy okazji. Yy, w ustawieniu mam ustawienie zawieszenia. Tutaj możemy sobie ustawić enduro, obciążenie, czy jedzie dwóch z pasażerem, czy jedzie, jadą dwa, dwie osoby, czy też z bagażem. Co tutaj jeszcze z takich rzeczy ważnych, myślę? Pro Shifter to jest z jedynki i z dwójki nie używamy, używamy, przepraszam, sprzęgło z jedynki, dwójki, a później wszystkie biegi do góry i czy też na dół chodzą bez użycia sprzęgła. Nie musimy używać też sprzęgła. W tym modelu też jest mocniejszy łańcuch. Tutaj zawieszenie sterowane elektronicznie. To też jest bardzo fajna opcja. Tak jak mówię, nie każdy ten model tego to posiada, ale właśnie w Adventureze to dostajemy. To, to, to. Nie wiem, co tutaj, o czym jeszcze można wspomnieć, czym się on różni, ale naprawdę pod względem jazdy jest motorek super. Dla mnie powiem tak, ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, siedemdziesiąt sześć kilo wagi. Jest troszeczkę, bym powiedział, ciężki, ale tego motorka trzeba się po prostu nauczyć i yy, nauczyć go obsługiwać i po jakichś kilku nawet miesiącach czy kilku tygodniach, zależy czy jesteś doświadczony czy nie, bez problemu idzie to sobie ogarnąć. Tak jak jesteśmy tutaj na takiej nieutwardzonej nawierzchni, to też wiadomo, jeśli miałbym go przepchnąć, czy tutaj lekki jest spad, jest to problematyczne, ale na asfalcie nie ma najmniejszego problemu. To jest kwestia po prostu przyzwyczajenia, nie? No na początek nie będzie to łatwe, ale Spokojnie, myślę, jest to do ogarnięcia. Zastanawiałem się nad wersją standardowego G S-a, ale jak zobaczyłem cenę, że tak, do tego muszę dokupić relingi tutaj, te yy, crash bary tak zwane, tutaj z tyłu tak samo na bagażnik i tak dalej. Central stand tak samo e, ta, trochę mówię po angielsku, wiem, bo w Anglii jestem ogólnie, w Anglii, w Szkocji, e, w Wielkiej Brytanii. Central stand, czyli ta podpora tutaj centralna, też w G S-ie ona nie przychodzi, a w Adventureze ją dostajemy z ceną. Też nie wiem, czy ta regulowana szyba przychodzi, czy nie przychodzi, ale też mi się wydaje, że regulowana szyba tylko przychodzi z Adventure i uchwyt do nawigacji też nie jest w najtańszej opcji. Co tutaj jeszcze można pokazać fajnego ma, to tak. Ustawienia, no tutaj ustawienia to mamy wszystko, możemy po kolei sobie ładnie poustawiać. Telefon, tutaj możemy wybrać muzykę, nawigacja nam się łączy z telefonem i przez aplikację możemy sobie śmigać. To jest też bardzo, bardzo fajne. Tutaj mamy ustawienia, tutaj mamy różne no, temperatury, ciśnienia w oponach, to jest też właśnie dodatkowa opcja, już ciśnienie w oponach mierzy. Tutaj e, wszelkie prędkości, spalanie pięć przecinek jeden litra średnio mam z osiemset dwudziestu pięciu mil, czyli tak ja go nie żałuję tam, nie? Tak na ile chcę, tyle sobie po prostu nim jeżdżę. No wiadomo, z rozsądkiem, ale tak to jest taka jazda nie na spokojnie, bym powiedział, nie? Tutaj kolejny serwis i tak dalej. No na pewno mogę powiedzieć, że z czystym sumieniem jestem zadowolony. Jeśli jesteś drobną osobą, to ja też nie jestem, tak jak mówię, jakichś wielkich gabarytów, bo siedemdziesiąt gdzieś sześć, siedemdziesiąt osiem kilo zależy od dnia. Ważę sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i no powiem, zastanawiałem się, o może powinienem tego G S-a zwykłego wziąć, bo ten troszkę ciężki, no ale idzie się przyzwyczaić, nie? Na pewno jeśli jesteś drobną osobą, to polecałbym G S-a standardowego i też jak planujesz jakiś offroad, nie offroad, to też myślę, że lżejszy motorek będzie lepszy. To jest tylko może nieutwardzona taka dobrze droga, to, to jest, są kamyszki, ale to nie można też nazwać jakimś offroadem, nie? Offroad to myślę, jakbym tam w las pojechał gdzieś, to by można było znaleźć. Ale Myślę, że można spokojnie tym też sobie przez taki teren przejechać i temu motorkowi się nie stanie krzywda i my też sobie krzywdy nie zrobimy. Natomiast trzeba pamiętać, jeśli zjedziemy sobie gdzieś w taki rowek czy coś, no to już mając na przykład te siedemdziesiąt sześć czy osiemdziesiąt kilo wagi, myślę, że będzie nam ciężko tego potwora wyszarpać, nie? Przy, przy yy, użyciu rąk bez pomocy drugiej osoby, nie? Yy, co też zauważyłem, teraz nie jestem pewien, czy, yy, czy A F osiemset chyba miał yy, nie szprychy, tylko miał z, yy, aluminiowe koła, odlewy, a ten ma, te mają szprychy, a G S zwykły teraz nie pamiętam już jak miał, ale chyba też miał szprychy z tego co pamiętam. No to by było tyle, myślę, z tych takich podstawowych informacji o nim. Pod siedzeniem tutaj nie znajdziecie za dużo miejsca, tu jest naprawdę malutko miejsca na taki zestaw narzędzi. Bak też, czemu go wziąłem, bo bak tutaj u mnie, ja mieszkam w Szkocji, tak jak już wspomniałem, stacje są często czynne do godziny dwudziestej i na przykład jakbym miał wziąć i zatankować, tak jak teraz jest na przykład już wieczór, to jest problem, nie? A tutaj dwadzieścia cztery litry bak około i to też e, sprawia, że mogę sobie pojechać dalej na spokojne wyprawy i się tym nie martwić, nie? E, Co do tego uchwytu nawigacji jeszcze co, co chciałem wspomnieć, tutaj ludzie nieraz kupują dodatkową nawigację i tak dalej. Ja wam powiem, że ta aplikacja tak fajnie działa z telefonem, że tutaj naprawdę nie trzeba kombinować, dokupywać kolejnej e, nawigacji. Ja miałem tą e, nawigację na chwilę tego Car-, Carpuride i powiem wam szczerze, że nie byłem zadowolony i to oddałem, nie? Tutaj jeszcze w ustawieniach idzie sobie kask połączyć i tak dalej, także bez problemu możecie sobie telefonem sterować wszystkim, co chcecie i nie ma z tym najmniejszego problemu. Też fajne na przykład, tu jest dwudziesta czterdzieści pięć, teraz jest czternaście stopni, ale fajne, że też temperaturę wam wyświetla, bo też yy, wtedy możecie wiedzieć, jak byście jechali na przykład zimą czy coś, czy nawierzchnia jest przymrożona, czy nie i tak dalej, nie? Myślę, że z-, ze szczerym sercem mogę polecić. Jeśli macie jakieś pytania, to yy, zapraszam do komentarzy i postaram się w miarę mojej wiedzy udostępnić wszelkie informacje, jakie posiadam, tak? Na moim kanale też jest wymiana, jest pierwszy serwis z, z wymianą oleju, także jeśli jesteście zainteresowani, jak to zrobić, to też polecam sobie taki filmik znaleźć i, yy, i zobaczyć, jak to można zrobić samemu. No, przy wymianie, no to tak jak już mówię, na pierwszy serwis yy, trzeba też wziąć pod uwagę gwarancję. Ja mogłem sobie wystawić fakturę V A T, bo jestem mechanikiem, także no, z gwarancją nie mam problemu, ale no jak wy zrobicie sobie pierwszy serwis na gwarancji, to może być problem, nie? Tutaj wiele osób mi się pyta o te torby, to są zwykłe torby ze Sport Direct. Ja je po prostu wziąłem, bo nie mam za szeroko pomiędzy moim garażem a domem i po prostu je sobie założyłem, żeby nie mieć tutaj kufrów, żeby nie mieć problemu z przejazdem. Też sobie musiałem założyć dodatkowe naklejki, tak zwane z ochraniaczem dla mnie, aby tutaj sobie nie rysować tych plastików, bo naprawdę mówię, ja mam blisko pomiędzy domem a garażem, a też go wolę trzymać z tyłu, żeby mieć garaż na samochody. Także tak to jest. Dobra, pozdrawiam. No to by było na tyle. Dajcie znać, jak wam się podobało i będę wam relacjonował przebieg tego motorku i jak on się sprawuje. Na razie ma osiemset dwadzieścia chyba mil, czyli jakieś osiemset dwadzieścia pięć mil i zobaczymy, jak on się sprawuje dalej i będę wszystko wam relacjonował tak, abyście wiedzieli, czy taki motorek jest warty zakupu. Wszelkie pytania dawajcie w komentarzach. Pozdrawiam, trzymajcie się.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.